Cześć, cześć, cześć. Słuchajcie, witam Was serdecznie w Prawdzie Siatki po krótkiej przerwie, krótkiej przerwie spowodowanej wyjazdem na, na wesele przyjaciela do Zakopanego, stąd też Jurek nadawał ostatnio sam, ale, ale dzisiaj z kolei Jurek ma kilka innych obowiązków, a, a ja w związku z tym postaram się podsumować to, co gdzieś mogłem śledzić w ostatnich dniach. Pozdrowienia z Nysy. Dobry wieczór, witam Was wszystkich z całej Polski, z całego świata. Wiem, że też niektórzy z daleka nas oglądają, śledzą. Słuchajcie, dzisiaj na początku powiem od teraz, od, już teraz, mam dla Was, będę miał dla Was taką niespodziankę. Niedawno ukazała się książka wysiłkiem wydawnictwa K Kwadrat. Dostałem dzisiaj od pana Kamila Kawałko książkę, którą kupiłem niedawno przez internet, książkę Wiesława Pawłata o Tomaszu Wójtowiczu Szczęście wisi na siatce. To jest historia naszego wielkiego mistrza, mistrza olimpijskiego, mistrza świata, jednego z największych siatkarzy w ogóle w historii siatk- siatkówki. Więc póki zacznę o bieżących wydarzeniach, o tym dzisiejszym meczu Onico i Zaksy, poczekajmy sobie, aż będzie nas większe grono. Natomiast już teraz zapowiem, że na koniec tego filmiku będzie do wygrania ta właśnie, ta właśnie książka, bo ja swoją kupiłem i dzisiaj pan Kamil Kawałko dostarczył mi tą moją kupioną książkę, ale przy okazji podrzucił mi jeden dodatkowy egzemplarz, więc ten egzemplarz właśnie dodatkowy z autografami, słuchajcie, oficjalnymi, pokazuję autografami pana Tomasza Wójtowicza i pana Wiesława Pawłata, autora tej książki, więc to jest, myślę, że wyjątkowe wydanie i, i wyjątkowy prezencik. Zrobimy sobie na koniec tego live'a, słuchajcie, zabawę i ta książka będzie dla Was do, do wygrania. Też oczywiście nie, nie zapominamy, cały czas są gdzieś tam w zawieszeniu kubki i, i koszulki za wybór Leona. Myślę, że ten wybór przydomka jest już przesądzony, natomiast natomiast no gdzieś będziemy musieli to podsumować wszystko i rozdać. Słuchajcie, gratulacje dla Zaksy, ale muszę cofnąć się, ponieważ nie byłem obecny. To muszę cofnąć się trochę do tych wydarzeń, które miały miejsce w ostatnich dniach, bo skomentował to szeroko Jurek Mielewski tutaj na naszym kanale, wypowiadał się Łukasz Kadziewicz gdzieś w Polsacie Sport, na kanałach newsowych, komentowało wiele osób. To jest sytuacja, która myślę, że warto do niej wrócić odnośnie pierwszego meczu, dlatego że ona gdzieś zatoczyła większe koło niż, niż moglibyśmy sobie wyobrażać. Z jednej strony ja się cieszę z tego powodu, bo słuchajcie, dzięki temu więcej się oczywiście mówi o siatkówce, natomiast niestety nie zawsze mówiło się w ostatnich dniach pozytywnie, więc chcielibyśmy, żeby dziennikarze innych dyscyplin sięgali też, oglądali Plus Ligę i zajmowali się tym, co dzieje się w finałowych starciach między Zaksą Kędzierzyn-Koźle a ONICO Warszawa, ale z drugiej strony wolelibyśmy, żeby jednak to boisko, sprawy czysto sportowe przyciągały ich do, do siatkówki. Natomiast niestety tak się nie wydarzyło. To zamieszanie było, było no, spowodowane tyleż postawą sędziów, co też mam wrażenie znowu trochę nieudolnością jednak działaczy Polskiej Ligi Siatkówki, brakiem jakby umiejętności zareagowania znowu na sytuację kryzysową. To, co mieliśmy już kilka razy w tym sezonie w, przy okazji innych wydarzeń. Z jednej strony wydano oświadczenie, w którym przyznano do błędów, zawieszono sędziego, zawieszono panią protokolantkę, natomiast jakby nie wyciągnięto do końca konsekwencji w stosunku na przykład do Łukasza Kaczmarka. Dzisiaj Łukasz zagrał w tym meczu i tak naprawdę troszkę Paweł Zagumny i, i działacze, przedstawiciele ligi pokazali, że są bezradni za jednak karygodne zachowanie, do czego przyznał się sam siatkarz, przepraszając oficjalnie w takim oświadczeniu na Facebooku kibiców i przeciwników i sędziego, do czego, co skomentowali rywale i skomentowali sami działacze Plus Ligi. A więc wszyscy uznali, że było to karygodne zachowanie, a mimo to Łukasz jakby nie spotkała go za to żadna kara poza tą karą na samym boisku, a tłumaczenie tego wszystkiego, bo to jest najciekawsze jakby, gdyby uznano, że to zachowanie nie zasługiwało na większą karę, okej, moglibyśmy nad tym przejść do porządku dziennego, moglibyśmy sobie podyskutować. Natomiast tutaj tłumaczenie jest takie, że działacze Plus Ligi, że prezes Plus Ligi P L S-u nie ma możliwości, nie ma narzędzia, aby to szybko zweryfikować. To dosyć dziwne tłumaczenie, biorąc pod uwagę, że jednak w innych dyscyplinach, choćby w piłce, za podobne zachowania Szybciutko się dokonuje weryfikacji i skoro to zachowanie było karygodne, to być może konsekwencje powinny być już wyciągnięte przed drugim meczem, a nie po sezonie na przykład, czy z konsekwencjami na przyszły sezon. Wydaje mi się, że to dosyć dziwne. Ze zdziwieniem też przeczytałem dzisiaj wywiad w, na stronie P Z P S u z trenerem Waldemarem Wspaniałym. Słuchajcie, zaraz przejdziemy już do samych wydarzeń tych siatkarskich, ale chcę jeszcze podsumować, ponieważ nie miałem możliwości zabrania głosu po tym pierwszym meczu. Ze zdziwieniem przeczytałem wywiad z trenerem Waldemarem Wspaniałym, który do końca nie wiem, czy to był wywiad z byłym selekcjonerem, byłym trenerem Kędzierzyna, Koźla, czy to był może wywiad z członkiem Rady Nadzorczej Zaksy Kędzierzyn-Koźle, bo przecież zasiada w, jest członkiem tejże rady trener Waldemar Wspaniały, i który troszeczkę tak wydaje mi się, że poklepał po plecach prezesa Gacka, jakby chciał mu powiedzieć: chłopie, nie przejmuj się, przegrałeś, może miałeś rację co do spornych sytuacji, ale tak naprawdę to zostawmy to sobie na boisku, nie przejmuj się, w życiu jedni czasami są przez sędziów skrzywdzeni, inni na tym zyskują. Taka to już jest część sportu i zajmijmy się tylko i wyłącznie tym, co będzie w drugim meczu. Mi wydaje się jednak, że, że to trochę podejście no takie dosyć lekkie w stosunku do jednak wielkiego wydarzenia, jakim są finały PlusLigi, biorąc pod uwagę też wielkie zaangażowanie prywatnego sponsora, bo też pamiętajmy, że siatkówka potrzebuje spółek Skarbu Państwa, potrzebuje oczywiście telewizji, potrzebuje kibiców, potrzebuje mediów, ale potrzebuje też prywatnych sponsorów, takich ludzi jak właściciel Asseco, pan Góral, takich ludzi jak pan Turczyn, który wkłada pieniądze Onico. I wydaje mi się, że ci właśnie profesjonaliści od, od swoich firm prywatnych chcieliby także profesjonalizmu w przypadku organizacji rozgrywek siatkarskich. Stąd też myślę, że myślę, że słuszne są ich, słuszne jest ich zdenerwowanie i fakt, że ONICO Warszawa oddało sprawę kancelarii pana Bogusława Leśnodorskiego, a więc byłego prezesa Legii Warszawa, pokazuje, że jednak bardzo poważnie podchodzi do tematu i będzie chciało, będzie chciało pociągnąć sprawę do samego końca, więc ten komunikat P L S u, który był jednak trochę niepoważny momentami, i brak wyciągnięcia szybko konsekwencji w stosunku do Łukasza Kaczmarka, co ma też przełożenie na drugi mecz, może się jeszcze odbić czkawką, bo może też liga być pociągnąć wizerunkowo za, za błąd sędziego Maroszka i straty, jakie firma Onico i klub ONICO Warszawa poniosły, przegrywając pierwsze spotkanie, więc wydaje mi się, że jednak to są zbyt poważne sprawy, żeby tak lekko podchodzić do nich i tak szybciutko próbować je zamknąć. Słuchajcie, tyle może o tym, co miało miejsce w ostatnich dniach co do dzisiejszych wydarzeń. Aluron Jastrzębie dwa do trzech, a więc Jastrzębie dwa zwycięstwa i dzisiaj nerwowy mecz do samego końca, bardzo długi. I dzisiaj też spoglądałem równolegle, oglądałem mecz Perugia-Lube. Wydawało się, że Perugia pogrążona w kryzysie, a tymczasem rozbija dzisiaj Lubę, dwanaście punktów Wilfredo Leona, zwycięstwo do trzynastu, bodaj do osiemnastu i do osiemnastu, pewne, zdecydowane, rozstrzelane Lube Civitanova. Perugia obejmuje prowadzenie w finale Ligi Włoskiej, grając naprawdę znakomity mecz. Mecz, jakiego nie oglądaliśmy chyba w półfinale przeciwko, przeciwko Modenie, mecz, jakiego nie oglądaliśmy przeciwko Zenitowi. Perugia grająca siatkówkę, jakiej przez kilka ostatnich tygodni chyba nie grała. Nie wiem, na jakim procencie przyjęcie Wilfredo Leona, ponieważ zerknąłem tylko na te pierwsze statystyki zaraz po zakończeniu meczu. On miał dziesięć punktów w ataku, dwa blokiem bez asa serwisowego, mając dwanaście punktów, to był najlepiej punktujący zawodnik całego meczu. I też myślę, że chyba M V P tego spotkania. Przejdźmy teraz do starcia ONICO ZAKSA. Przedziwny mecz, słuchajcie, bo tak, raz, że znowu mieliśmy kilka kontrowersji sędziowskich, znowu zagotowały nam się głowy kilku zawodników i trenerów. Wspomnę tylko tak, o tej ostatniej piłce w pierwszym secie, o kiwce Bieńka przy stanie dziewiętnaście dwadzieścia w drugim secie i o kiwce Kaczmarka przy stanie trzynaście szesnaście w trzecim secie, a więc znowu były kontrowersje, znowu były trudne, takie gorące momenty, dwie żółte kartki pokazane przez sędziego spotkania, aby trochę uspokoić siatkarzy. Natomiast, natomiast no gdzieś to oczywiście wszystko teraz jest oceniane przez pryzmat tych błędów w pierwszym meczu, przez pryzmat zgubionego punktu, przez pryzmat ocenionej ostatniej piłki przez sędziego Maroszka. Co do samego spotkania. Przedziwne spotkanie, dlatego że ONICO przegrywa z Zaksą zero do trzech.
Przegrywa końcówki, przegrywa bardzo słabym przyjęciem, tak wizualnie, a później patrzymy na statystyki i tak, Onico jedenaście do pięciu w bloku, czterdzieści pięć do czterdziestu siedmiu w ataku, a więc bardzo blisko na styku, pięćdziesiąt trzy do czterdziestu trzech lepsze przyjęcie Onico, mimo że więcej popełnionych błędów, dwadzieścia sześć dwadzieścia cztery perfekcyjne. Ale właśnie popełnione błędy, dziesięć do trzech dla Zaksy asy serwisowej. To był ten element, który decydował. To był ten element, który, na który dzisiaj warszawska ekipa nie potrafiła znaleźć odpowiedzi. Końcówki, tak, końcówki też, ale wydaje mi się, że między innymi przez to, że poprzez zmianę trenera Antigi, której trochę do końca nie zrozumiałem w tym dłuższym wymiarze, punktowo, chwilowo tak, ale w tym dłuższym wymiarze trochę jej nie zrozumiałem. Maciej Muzaj dzisiaj był praktycznie mm, odosobniony. piętnaście na trzydzieści pięć w ataku, czterdzieści trzy procent, ale dołożył także trzy bloki, dwa asy, plus piętnaście ratio i sześć breakpointów. A więc całkiem dobry występ Macieja Muzaja, ale on był gdzieś odosobniony, nie miał tego wsparcia, zwłaszcza na lewym skrzydle ze strony Łukasika. Łukasik zaczął ten mecz nie najlepiej, ale dostał chyba tylko trzy piłki w pierwszym secie, a został ściągnięty. Później zostawiony już w kwadracie dla rezerwowych, ostatecznie wrócił, osiem piłek dostał i cztery skończył, a więc pięćdziesiąt procent w ataku, pięćdziesiąt dwa procent w przyjęciu, całkiem dobrze. Wydaje się, że zabrakło właśnie tego wsparcia Łukasika, że trochę za długo był trzymany wśród rezerwowych. No i ostatecznie yy, ZAKSA Kędzierzyn-Koźle wykorzystała to niejako, gdzieś odskakując na te dwa trzy punkty w newralgicznych momentach, bo z drugiej strony siatki był Kaczmarek i był jednak właśnie Dero. Ciekawy też manewr, bo dzisiaj zostawiony wśród rezerwowych Śliwka, a Szymura w pierwszym składzie do początku do końca trzydzieści osiem procent w przyjęciu. trzy na piętnaście tylko w ataku, a więc dwadzieścia procent i ratio meczowe zero. zero. A mimo to trener Gardini pozostał wierny temu swojemu wyborowi, pozostał konsekwentny do samego końca i, yy, i jak się okazało, to wystarczyło do zwycięstwa, ale wystarczyło, wydaje mi się, przez świetny mecz Dero, który, który był liderem i który razem z Kaczmarkiem yy, był chyba, byli chyba takimi yy, najważniejszymi siatkarzami w dzisiejszym starciu. Wydaje mi się, że też po tym pierwszym przegranym secie Onico trochę gdzieś mentalnie nie potrafiło sobie poradzić z tym wszystkim, co spotkało ich w ostatnich meczach. To był taki To był taki mecz, którym e, oni mogli wrócić do tej rywalizacji finałowej. Przegrali po kontrowersjach, po tym gorącym zajściu. Mecz, który prawie mieli w rękach, który w zasadzie został przez nich praktycznie zakończony i, i to gdzieś uciekło. I ważne było, żeby to wytrzymać, to ciśnienie, to, to, to całe zamieszanie w głowach, presję także konieczności wygrania już tego drugiego meczu. I po tym pierwszym secie mam wrażenie, że coś się gdzieś zacięło, że gdzieś ta presja posypała ich i porozkładała w głowach. Natomiast ZAKSA nakręcała się z piłką, z piłki na piłki, z każdej kontrowersji na kontrowersję, z tych, przy tych wszystkich takich spornych piłkach, gdzie się kłócili gdzieś trenerzy, gdzie wybuchały, wybuchały emocje, gdzie kilka razy pokazał się odważnym posunięciem Toniutti. To wszystko ich nakręcało i powodowało, że ZAKSA nabierała tej takiej pewności. Ale wiedzieliśmy, że jeżeli w czymś największą przewagę ma ZAKSA, w czymś może zdominować ONICO Warszawa, to właśnie w charyzmie, w doświadczeniu, w ograniu o takich meczach, w takich meczach o stawkę. Bo ZAKSA grała już w tym składzie w Lidze Mistrzów, grała w finale Ligi Mistrzów w Kazaniu, bo ZAKSA już zdobywała Mistrzostwo Polski praktycznie w tym składzie. Natomiast ONICO w tym zestawieniu, w takim układzie personalnym praktycznie, praktycznie spotkało się w tak ważnych meczach po raz pierwszym. Co za tym idzie, wydaje mi się, że losy finałów gdzieś przechyliły się w osiemdziesięciu procentach dla, dla Zaksy. Ten, ten finał nie jest jeszcze skończony, ale mimo wszystko ZAKSA ma już teraz wszystkie narzędzia w swoich rękach i, i myślę, że nie powinna już wypuścić tego z rąk. Miejmy nadzieję, że, że na, na podsumowanie tego sezonu, na podsumowanie tych finałów nie będziemy musieli jednak też skupiać się na tych sprawach pozabojskowych, bo to, co najgorsze, wydaje mi się, że wydarzyło się po tym pierwszym meczu w Kędzierzynie-Koźlu, to fakt, że środowisko siatkarskie, kibiców, tych, którzy chcą wielkiego wydarzenia, chcą wielkiej siatkówki w Plus Lidze, chcą wielkich wydarzeń w tych starciach finałowych, podzieliło się gdzieś na tych, którzy uważają, że jest jakiś spisek mający doprowadzić Zaksę Kędzierzyn-Koźle do Mistrzostwa Polski, i tych, którzy uważają, że Jest jakaś tajemnicza grupa wspierająca ONICO Warszawa i starająca się za wszelką cenę z kolei zdetronizować i, i wprowadzić ONICO na, na najwyższy stopień pudła. Nawet te komentarze, które tutaj czytam, cały czas gdzieś przewija się. Komentarze typu: w Polsacie wspieracie ONICO, bo pan i Jurek Mielewski jesteście kibicami zespołu Piotra Gacka, albo ZAKSA jest ciągnięta za nos przez sędziów. ZAKSA musi być mistrzem Polski, bo taki jest układ w polskiej lidze siatkówki. Wydaje mi się, że to jest najgorsze, co się mogło wydarzyć, że w tej chwili w każdej wypowiedzi, w każdym komentarzu, w każdym gwizdku sędziego doszukuje się teraz jakiegoś drugiego dna. No ale powtórzę to. Krzysiek Wanio dzisiaj na początku studia powiedział, na razie w finale PlusLigi to sędziowie prowadzą jeden do zera, bo to oni gdzieś yy, yy, zakończyli to pierwsze spotkanie i niestety popełnili błąd, który, yy, który miał konsekwencje później dla jednej i drugiej drużyny i ustawił nam te yy, finały. A ja bym powiedział nawet jeszcze dalej, tak, yy, błędy sędziowskie, yy, ale wydaje mi się, że yy, jeszcze bardziej brak takiej jednoznacznej, szybkiej reakcji ze strony prezesa Zagumnego i PlusLigi. Mecz miał miejsce w sobotę, natychmiast w niedzielę powinno być oświadczenie, powinny być pierwsze decyzje, powinny być wszczęte postępowanie w stosunku do Łukasza Kaczmarka, a nie czekanie czterdziestu praktycznie ośmiu godzin i gdzieś rozmydlenie tego wszystkiego poprzez zniesienie największej odpowiedzialności na panią protokolantkę, która zapłaciła najwyższą cenę, i w drugiej kolejności na sędziego Maroszka, który zapłacił również całkiem dużą i poniesie całkiem duże konsekwencje. Wydaje mi się, że to wszystko powinno być jednak rozegrane ciut, ciut szybciej i ciut bardziej zdecydowanie. I nie może mieć, a nie, nie powinno mieć tak naprawdę wpływu na, na losy finału, a tymczasem tak też się dzieje, bo już w tej chwili myślę, że do końca tej rywalizacji w parze ONICO ZAKSA będzie mówiło się tylko o sędziowaniu, o kontrowersjach w pierwszym meczu, o Łukaszu Kaczmarku i jego zachowaniu, a nie na przykład o tej dobrej grze, jaką dzisiaj zaprezentował na, na boisku. Cieszę się, że jesteście z nami. Słuchajcie, a teraz czas jeszcze na zakończenie, na wspomnianą zabawę.
Słuchajcie, proszę o kulturę, bo tutaj widzę kilka wpisów, które, które komuś gdzieś zagotowały się w głowie. To jest, jeszcze raz przypomnę, książka, opowieść o karierze, o, o życiu Tomasza Wójtowicza, naszego mistrza świata, mistrza e, olimpijskiego, pióra Wiesława Pawłata i e, wydana przez wydawnictwo K Kwadrat z autografami. Z autografami, słuchajcie. Tomasz Wójtowicz. O, proszę bardzo. Jego ręką podpisana książka. I ta książka trafi do naszego widza bądź naszej fanki, którzy w komentarzach pod tym filmem, słuchajcie, w komentarzach pod tym filmem spróbują trafić, może zastanawiam się, w co tu można pójść, spróbują może trafić liczbę punktów, liczbę punktów, słuchajcie, przegranej drużyny w trzecim meczu finałowym. A więc niezależnie kto to będzie, czy to będzie ZAKSA, czy ONICO Warszawa, przegrana drużyna w meczu finałowym numer trzy PlusLigi. Ile punktów zdobywa ten, kto trafi, zdobywa w naszej zabawie tę oto książkę. Dołożymy jeszcze, dołożymy jeszcze koszulkę Prawdy Siatki. Wpisujcie, słuchajcie, nie w komentarzach teraz na czacie, nie w komentarzach teraz na czacie. Level hard zadanie, ale dlatego, słuchajcie, że mam tylko jedną tą książkę od, od wydawnictwa K Kwadrat. Dzisiaj ją dostałem, w związku z tym no, chciałbym, żeby to w miarę możliwości była na przykład jedna osoba, żebyśmy potem nie mieli jakiegoś, jakiejś kontrowersji. Jeżeli będą te same wyniki, to, to wygrywa ten, kto jest pierwszy. Słuchajcie, wpisujcie nie w czacie, który teraz trwa w czasie live'a, tylko wpisujcie w komentarzach pod tym filmem, kiedy już zostanie opublikowany w trakcie, w trakcie na naszym kanale. A więc komentarze pod tym filmem i tam wpisujcie Prawda Siatki, ilość punktów przegranej drużyny w trzecim meczu finałowym. Na razie dzięki, że byliście z nami. Jest późna pora, słuchajcie, ja dzisiaj też miałem od rana dyżur od godziny szóstej w Polsacie News, więc może koncentracja jest trochę mniejsza na nogach gdzieś od czwartej trzydzieści, ale, ale też y, chciałem być z wami jeszcze po tym meczu, po tych emocjach, które, które które były ostatnio. Może coś jeszcze o powołaniach. No słuchajcie, no wy wszyscy piszecie jedno powołanie chyba, które, które gdzieś wywoływaliśmy. Ja słuchajcie, jeszcze przed powołaniami trenera Heynena yy, przygotowałem sobie, mam tutaj w komputerze, przygotowałem sobie listę, która mm, miałem nadzieję, że zostanie mm, powołana przez trenera, przez trenera Heynena. I na tej liście wśród atakujących oczywiście był Malinowski. I no to jest ta chyba największa kontrowersja, której wy się domagacie. Był Kurek, Kaczmarek, Bołądź, Konarski, Muzaj i Malinowski. Tych za- zawodników gdzieś miałem nadzieję zobaczyć w dłuższym wymiarze. A dzisiaj jeszcze ciekawostka, słuchajcie. Nie wiem, czy do wszystkich to dotarła ta wiadomość. Paweł Woicki i Daniel Pliński zostali trenerami naszej reprezentacji na uniwersjadę w Neapolu w tym, w tym roku, a więc zostali trenerami reprezentacji akademickiej Polski. Gratulacje dla, dla tych dwóch panów, bo to ciekawa przygoda i ma, mam nadzieję, że też będzie miała wpływ na ich następne decyzje, bo słyszałem, że Paweł Woicki gdzieś szykuje się do kariery trenerskiej po zakończeniu, ale to, ale to za, za chwilkę, bo na razie jeszcze chcę dalej kontynuować karierę. Jest cały czas w sztabie trenerskim przecież Witala Heynena, więc bardzo ciekawa para. Chłopcy, przecież panowie, chłopcy, panowie razem spędzili też chwilę w Olsztynie, więc znają się bardzo dobrze i jestem bardzo ciekawy tej reprezentacji, jak to będą u nich podopieczni i jak potoczą się losy tej drużyny. Tyle na razie ode mnie, słuchajcie. Mówiłem o meczu o trzecie miejsce wcześniej, ale też przyznaję, że nie oglądałem go całego, bo no musiałem chwilę spędzić też czasu z rodziną, a, a rano było, było trochę pracy, wieczorem także mecze, Liga Mistrzów piłkarska, dwa mecze siatkarskie, więc niewątpliwie coś trzeba było odpuścić i troszkę z mniejszą uwagą śledziłem starcie Aluronu z Jastrzębskim Węglem. Na razie dzięki wielkie, słuchajcie, pamiętajcie, pod tym filmem wpisujcie swoje komentarze i tam będziemy szukać zwycięzcy w naszej zabawie, tego, kto otrzyma tę oto książkę. Trzymajcie się pięknie, kochajcie siatkówkę, komentujcie, wpisujcie swoje uwagi. Pozdrawiam Was serdecznie.